Witam wszystkich w filmie, w którym przechodzę Pokémon Heart Gold bez rzucania Pokeballami, czyli będę mógł używać tylko Pokemony, które od kogoś dostanę, bo ja sam nie będę w stanie żadnego złapać. Dodatkowo nie mogę używać przedmiotów w trakcie walki. Pomysł ukradłem od pana Pitura, którego kanał znajdziecie w opisie i zapraszam do oglądania. Nazwałem swoją postać Semiron i poszedłem do profesora Elma, który pozwolił mi wybrać swojego pierwszego Pokemona, którym jest Cyndaquil. Profesor poprosił mnie, żebym poszedł do pana Pokemona i coś od niego odebrał. Poszedłem tam i dostałem tajemnicze jajo, które muszę z powrotem odnieść Elmowi, ale przed wyjściem dostałem jeszcze od profesora Oaka, który akurat odwiedził pana Pokemona, Pokédex. W drodze do laboratorium spotkałem czerwonowłosego chłopaka, który chciał ze mną zawalczyć. Miał tylko Totodile'a na poziomie piątym, więc szybko go pokonałem, a po walce wypadła mu jego karta trenerska, dzięki czemu mogłem się dowiedzieć, jak ma na imię. Gdy już wróciłem do profesora, była u niego policja, bo ktoś właśnie ukradł Totodile'a, więc go sprzedałem i tak wiem, bardzo kreatywna nazwa. Potem poszedłem się pożegnać z mamą i wyruszyłem w swoją podróż Pokemon, ale jeszcze przed tym Lyra, czyli moja przyjaciółka, pokazała mi, jak się łapie Pokemony i dała mi Pokebole, które bardzo mi się przydadzą. W Violet City, w centrum Pokemon, znajduje się człowiek o imieniu Primo, który po podaniu specjalnego kodu da ci jajo Pokemon. Kod ten jest zależny od twojego I D na karcie trenerskiej, więc żeby tutaj nie przedłużać, dokładny film, jak zdobyć to jajo, dam do opisu. W gymie nie było lidera, więc poszedłem do Sprout Tower, gdzie po walce z jednym z trenerów Cyndaquil ewoluował w Quilawę. Zawalczyłem z najmocniejszym z trenerów i Quilava, spamując Ember, pokonał cały jego team, po czym trener ten stwierdził, że jestem gotowy na walkę z liderem i dodatkowo dostałem T M Flash. Poszedłem na lidera, którego pokonałem tak samo jak tamtego trenera, czyli tylko Quilawą i spamowałem Ember. Po walce zadzwonił do mnie profesor Elm i powiedział, że w markecie czeka na mnie jego asystent, który dał mi następne jajo. Następnie poszedłem do Azalea Town i dowiedziałem się, że w studni obok są ludzie z Teamu Rocket, którzy odcinają ogony Slowpokom, więc poszedłem tam, żeby ich powstrzymać i spotkałem Protona, który jest nazywany najstraszniejszym i najokrutniejszym członkiem organizacji. Zawalczyłem z nim, szybko go pokonując i w nagrodę dostałem hm, Pokebole, dzięki. Potem chciałem wykluć Pokemony z jaj, ale przez przypadek nadziałem się na walkę z rywalem i szybko go pokonałem, spamując Flame Wheel, po czym dokończyłem wykluwanie i wykluł się Togepi i Mareep. Poszedłem na lidera, którego tak jak każdego innego przeciwnika pokonałem Quilawą, spamując Flame Wheel. Poszedłem do Ilex Forest, gdzie musiałem pomóc w złapaniu Farfetchtów, więc to zrobiłem i doszedłem do następnego miasta, czyli Goldenrod City, a w przejściu do parku mogę zagadać do strażnika, który poprosił mnie, żebym zaniósł Spearowa z listem do jego przyjaciela, który znajduje się na Route trzydzieści jeden, ale postanowiłem, że nigdy mu go nie zaniosę i tak zdobyłem nowego Pokemona do drużyny. Poszedłem na Whitney, czyli liderkę typu normalnego, zacząłem Quilawą na Clefairy, która padła na dwa Flame Wheele, wystawiła Miltanka, więc ja zmieniłem na Togepi, żeby go uśpić Jonem i zmieniłem z powrotem na Quilawę, który spamując Flame Wheel pokonał Miltanka.
W drodze do następnego miasta Mareep ewoluował w Fluffiego i Togepi w Togetika. W Ecruteak City w centrum Pokemon spotkałem Billa, który akurat szedł do Goldenrod, więc poszedłem tam za nim i po chwili rozmowy dostałem od niego Eevee. Wróciłem do Ecruteak i w gymie nie było lidera, więc poszedłem do spalonej wieży, gdzie spotkałem rywala, którego szybko pokonałem, a po walce z Spearow ewoluował w Fearowa. Poszedłem do piwnicy, gdzie znalazłem legendarne trio, które uciekło, ale w sumie to obojętne mi to, bo i tak bym nie mógł nikogo złapać. Lider już wrócił do sali, więc poszedłem z nim zawalczyć. Zacząłem Fluffym na Gastly'ego i pokonałem go trzema Thundershockami. Chciał wystawić Gengara, więc zmieniłem na Togetika, uderzył go raz Extra Sensory, ale został uśpiony i już niestety nigdy się nie obudził. Wystawiłem Quilawę, który uderzył go raz Flame Wheelem, ale też padł, więc wystawiłem Fearowa i dobiłem go Aerial Ace'em. Następny był Hunter, którego też pokonałem jednym Aerial Ace'em, a ostatni był też Hunter. Zmieniłem na Fluffiego, żeby go sparaliżować i zmieniłem na Fearowa, który pokonał go dwoma Aerial Ace'ami. Po walce poszedłem do Ecruteak Dance Hall, gdzie członek Teamu Rocket coś tam się pruł do Kimono Girl, więc szybko go pokonałem, po czym dostałem H M Surf. Poszedłem do Olivine City, gdzie spotkałem wykrzyknik pytajnik plus minus i powiedział mi, że liderki nie ma w sali, ponieważ jest w latarni morskiej i opiekuje się swoim chorym Pokemonem. Poszedłem do niej i poprosiła mnie, żebym popłynął do Cianwood City i tam dostanę specjalny lek, który pomoże jej Ampharosowi. I tutaj pojawił się mały problem, bo żaden z moich Pokemonów nie mógł się nauczyć surf, więc musiałem wrócić aż do Pokeathlon Dome, znajdujące się obok Goldenrod i grać minigierki przez prawie godzinę, żeby zdobyć odpowiednią ilość punktów i żebym mógł kupić Waterstone i ewoluować Eevee w Vaporeona. Dopłynąłem do Cianwood, odebrałem potkę i poszedłem na lidera. Zacząłem Vaporeonem na Primeape'a, obiłem go dwoma surfami, po czym zmienił na Poliwratha, więc użyłem Sand Attack, żeby zmniejszyć celność, po czym padłem od Focus Puncha. Wystawiłem Fearowa, który pokonał go czterema Aerial Ace'ami i został Primeape, który padł na jednego Aerial Ace'a. Wróciłem z lekarstwem do Jasmine i dała je Ampharosowi, po czym poczuł się dużo lepiej i wróciła do gymu, przez co mogłem z nią zawalczyć. Zacząłem Quilawą na Magnemite'a, ale przez paraliż i konfuzję udało mi się tylko raz użyć Flame Wheel i Quilava padł. Wystawiłem Vaporeona i dobiłem go surfem. Następny był też Magnemite, więc wystawiłem Fluffiego tylko po to, żeby go sparaliżować. Zmieniłem na Vaporeona i pokonałem go dwoma surfami, a on mnie tylko sparaliżował. A ostatni był Steelix, więc wystawiłem Togetika, żeby użyć Yawn i go uśpić, po czym zmieniłem na Vaporeona, który pokonał go dwoma surfami. Po walce poszedłem nad Lake of Rage, gdzie powstrzymałem czerwonego Gyaradosa, po czym poznałem Lance'a, czyli czempiona tego regionu. Poszliśmy do sklepu, w którym pod szafą było tajemnicze przejście, które prowadziło do kryjówki Team Rocket, w której prowadzili eksperymenty i wymuszali na Pokemonach ewolucję. Spotkałem tam Petrela, czyli kierownika Teamu Rocket, którego szybko pokonałem, a następnie poznałem Arianę, która nie wiem kim jest, ale pewnie jakąś ważną osobą w Team Rocket i zniszczyliśmy ją razem z Lance'em w walce dwa na dwa, po czym musiałem pokonać jeszcze trzy elektrody, które zasilały ich maszynę.
Po wszystkim poszedłem na gym, ale przed nim Fluffy ewoluował w Ampharosa i teraz zacząłem walkę z liderem. Zacząłem Ampharosem na Seala, obiłem go, użył potkę, obiłem go jeszcze raz, po czym zmienił na Piloswine'a, więc ja wystawiłem Vaporeona i pokonałem go dwoma surfami. Następny był Dewgong, więc zmieniłem na Ampharosa i pokonałem go dwoma Thunder Punchami, a ostatni został Seel, którego pokonałem jednym Thunder Punchem. Następnie musiałem wrócić do Goldenrod City, bo Team Rocket coś kombinował w wieży radiowej, ale przed tym poszedłem do podziemi, gdzie jeden z ich członków, myśląc, że jestem nową osobą w organizacji, dał mi ich strój, przez to człowiek blokujący wejście do wieży przepuścił mnie, ale przyszedł wykrzyknik, pytajnik plus minus i mnie rozpoznał, więc i tak musiałem walczyć, żeby się tam dostać. Bezproblemowo go pokonałem i poszedłem dalej, gdzie spotkałem Protona, którego musiałem też pokonać. Miał tylko dwa Pokemony, więc szybko to zrobiłem, a po walce Quilava ewoluował w Typhlosiona. Idąc dalej, spotkałem Arianę, która miała tylko trzy Pokemony i też nie była żadnym problemem. Na samej górze wieży spotkałem Archera, który powiedział, że chcieli przejąć ten budynek, żeby ogłosić powrót Team Rocket, po czym z nim zawalczyłem. Zacząłem Togetikiem na Houndoura, którego pokonałem dwoma Ancient Powerami, drugi był Koffing, który padł na dwa surfy Vaporeona, a ostatni był Houndoom, którego obiłem trochę Ampharosem i zmieniłem na Typhlosiona, który dobił go Strengthem. I tak uratowałem wieżę radiową przed Team Rocket, za co w nagrodę dostałem Rainbow Wing, czyli przedmiot, za pomocą którego można przywołać legendarnego Pokemona. Następnie przeszedłem Ice Path i dostałem się do miasta, gdzie jest ostatni lider, na którego od razu poszedłem. Zacząłem Fearowem na Gyaradosa, żeby trochę go obić. Teoretycznie mogłem Ampharosem, ale jest on wolniejszy od Gyaradosa, a potrzebowałem, żeby Ampharos miał później full H P. Wystawiłem Typhlosiona, który obił go do zera H P i wiedząc, że Claire użyje teraz Hyper Potion, mogłem wystawić Ampharosa, który go zone-shotuje. Następny był Dragonair. Zmieniłem na Vaporeona, który dwoma Aura Beamami i Quick Attackiem go pokonał. Następny był też Dragonair, po jednym Aurora Beamie Vaporeon padł, więc wystawiłem Togetika, który dobił go spamując Extra Sensory. Następna była Kingdra, więc zmieniłem na Ampharosa. Kingdra nie trafiła Hydropompy i udało mi się sparaliżować Thunder Wave'em. Później spamowałem tylko Discharge, a przez paraliż nie była w stanie mnie ani razu uderzyć i tak pokonałem wszystkich liderów. A następnie poszedłem do Dragon's Den, gdzie w nagrodę dostałem Dratini. Zadzwonił do mnie profesor Elm, więc do niego poszedłem. Dostałem Masterbola, którego na pewno użyję i powiedział mi, że grupa Kimono Girls mnie szuka. Poszedłem do nich, ale przed wejściem spotkałem pytajnik wykrzyknik plus minus, który został przez nie zniszczony w walce, więc teraz ja z nimi zawalczyłem, bo potrzebują znaleźć odpowiedniego trenera do przywołania Ho-Oha. Szybko je pokonałem, po czym przybiegła do nas mała dziewczynka i powiedziała, że widziała cień jakiegoś Pokemona, który przyleciał na Bell Tower. Pobiegliśmy tam i na samym szczycie wieży Kimono Girls już na mnie czekały i wykonały rytualny taniec, który przywołał legendarnego Ho-Oha. Zawalczyłem z nim i jako że miałem Master Balla, dzięki któremu na sto procent go złapię, to szybko go pokonałem i teraz mogłem spokojnie przejść Victory Road.
Podekspiłem jeszcze wszystkie Pokemony do czterdziestego poziomu i poszedłem na elitarną czwórkę. Pierwszy był Will, zacząłem Ampharosem na Xatu, który padł po jednym discharge'u. Następna była Jinx, więc zmieniłem na Typhlosiona. Prawie ją zone-shotował Lava Plumem, ale został uśpiony i padł na dwa Psychiki, więc wystawiłem Dragonair i dobiłem ją Extreme Speedem. Następny był Exeggutor, wystawiłem Fearowa, który obił go flyami, ale padł, więc wystawiłem Dragonair i dobiłem go Dragon Rushem. A ostatni byli Slowbro i Xatu, którzy padli od Ampharosa spamującego Discharge. Drugi jest Koga, zacząłem Typhlosionem na Ariadosa i zone-shotowałem go Lava Plumem. Zostałem na Forretressa, bo jest stalowo-robaczy, więc też padł na hita. Na Muka, który spamuje Minimize, wystawiłem Vaporeona i użyłem Whirlpool, żeby cały czas dostawał damage, bo ma Black Sludge, po czym cały czas spamowałem Surf, aż zużył Full Restora i Vaporeon niestety padł. Wystawiłem Fearowa i obiłem go trochę Aerial Ace'em, który zawsze trafia. Wystawiłem Typhlosiona i po pięciu nietrafionych atakach w końcu udało się go uderzyć i dodatkowo podpalić, a po dalszym spamowaniu udało się go w końcu pokonać. A później został tylko Crobat i Venomoth, których poone-shotowałem Ampharosem i Typhlosionem. Trzeci jest Bruno, zacząłem Togetikiem na Hitmontopa, użyłem raz Extra Sensory, po czym strollowałem i użyłem Fly, bo chciałem przetestować damage, przez co padłem od Counter, więc wystawiłem Fearowa i dobiłem go jednym Flyem. Następny był Hitmonchan, Fearow uderzył go raz Flyem, po czym padł, więc wystawiłem Typhlosiona, który pokonał go na Lava Pluma i Strengtha. Następny był Onix, więc zmieniłem na Vaporeona, który pokonał go jednym Surfem. Potem był Machamp, więc wystawiłem Ampharosa, żeby go jak najmocniej obić Discharge'ami, po czym wystawiłem Vaporeona i dobiłem go Surfem. Ostatni był Hitmonlee, udało mi się go raz uderzyć Surfem, po czym padłem i wystawiłem Dragonaira, który dobił go Dragon Rushem. Czwarta jest Karen, zacząłem Dragonair, którym cały czas spamowałem Dragon Rush i zmusiłem ją do użycia Full Restore, ale ostatecznie mój smok padł. Wystawiłem Vaporeona, który dobił go Surfem. Następny był Vileplume, więc zmieniłem na Typhlosiona, który pokonał go na dwa Lava Plumy. Następny był Gengar, więc wystawiłem Togetika, który wygrał z nim trzema Extra Sensory, ale zostało mu jeden H P. Kolejny był Houndoom, który padł na dwa surfy Vaporeona i został tylko Murkrow, który padł na jednego Discharge'a Ampharosa. I został tylko Lance, z którym nieważne co bym zrobił, nie miałem szansy wygrać, więc musiałem podekspić Pokemony aż do pięćdziesiątych poziomów, a Dragonair do pięćdziesiątego piątego, żeby ewoluował w Dragonite'a i teraz mogłem z nim zawalczyć. Zacząłem Ampharosem na Gyaradosa i pokonałem go jednym Discharge'em. Następny był Dragonite, więc jeszcze zostałem, żeby go sparaliżować, po czym poświęciłem go i zmieniłem na Dragonite'a. Użyłem raz Dragon's Dance, po czym dostałem Outrage'em i przeżyłem na sześciu H P, ale przeciwny Dragonite dostał konfuzję i był sparaliżowany, więc zaryzykowałem i użyłem jeszcze raz Dragon's Dance, co się udało i że teraz byłem bardzo mocno zboostowany, to jego wszystkie następne Pokemony padły na hita od Dragon Rush lub Aqua Tail.
I tak przeszedłem Pokemon Heart Gold bez rzucenia ani jednym Pokebolem. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, suba, dzwonek i do zobaczenia w następnym filmie.